Witaj, Joachimie, <laughs> ponownie.
Witaj ponownie, Pawle.
Dzisiaj teraz odnieślibyśmy się co do pytań pod filmami słuchaczy. Jednym z tych pytań, ono się przewija już od początku, jest temat książek. Książek. Książki przede wszystkim tej o świadomości, ale również innych. Jakbyś mógł tutaj przybliżyć co, gdzie i jak, kiedy.
Wszystkie książki, które napisałem, zawsze pozbawione są wszelkich ograniczeń, to znaczy ja je wstawiam do internetu i kto chce, może pobierać swobodnie, dzielić się, kopiować, robi co żyw mu się nie podoba. No i jeżeli chodzi o, o tę ostatnią, no to nie jest ostatnia, ale ostatnio napisana pozycja, e, też jest dostępna, Podstawowe Nauki Ludzkości, taki jest tytuł. Ona jest dostępna na moim serwerze, Paweł, ja ci później podam, bo nazwa jest trochę skomplikowana, ja ci później podam odnośnik internetowy, więc pod filmem będziesz mógł umieścić.
Mhm.
Poza tym, jakby ktoś w tej chwili chciał od razu wejść, to może wejść i pobrać ją też z mojego forum.
Dokładnie.
Forum nazywa się forum kropka niejedzenie kropka info. No i tam już sam poszukaj, gdzie ona jest. Jest to pierwsza, mówię o książkach napisanych po polsku.
Też zalinkujemy.
Jest to pierwsza książka, którą napisałem w tym roku po polsku. Stanowi pierwszą część w serii właśnie tej Podstawowe Nauki Ludzkości. Druga część, którą już piszę, już jedną piątą mam napisaną, dotyczy zdrowia i samouzdrawiania. No a trzecia dotyczy regeneracji, regeneracji i rewitalizacji w przyrodzie. Myślę, że obydwie skończę jeszcze w grudniu. Zaraz jak je skończę, umieszczam je w internecie na serwerze. Mimo że one nie są jeszcze w pełni doszlifowane, w pełni poprawione, prawdopodobnie jest tam kilkadziesiąt błędów i gramatycznych, i stylistycznych, no ale myślę, że treść jest ważniejsza niż, niż te błędy i, i z drugiej strony ludzie, którzy czytają, a ja, a ja proszę o to oczywiście, przysyłają mi informacje, gdzie są te błędy, więc w taki sposób wspólnie poprawiamy i, i czynimy ją bardziej czytelną, bardziej przystępną. Także Pawle, podam Ci odnośniki, gdzie są, możesz umieścić pod, pod tym nagraniem.
Pod filmem, dokładnie. No to super, to odpowiedzi są. Reasumując, odnośniki będą do książek, które są jeszcze, tak jak powiedziałeś, niedoszlifowane pod względem tych znaków, ale ja myślę, że dla kogoś, dla kogo ważna jest treść, to nawet czyta jednym tchem bez właśnie przecinków, to po prostu płynie, leci.
Tak.
Prośba z twojej strony, jeżeli ktoś chciałby jakieś uwagi, to można je zamieścić.
Tak.
Natomiast będzie link do tej, która już jest tak jak jest, tak jak wygląda bez właśnie tych korekt, a później będzie podany link, gdzie te korekty, już z korektami, taka typowo. Tak jak powiedziałeś, wszystko co do internetu jakby zarzucasz, czyli twoja cała twórczość jest dostępna bezpłatnie. A teraz pytanie, czy jeżeli ktoś chciałby wspomóc ciebie jako autora tutaj tych książek, prac twoich i ogólnie tego, czym się dzielisz, mógłby z wdzięczności w jakiś sposób chcieć, czy to zakupić książkę, czy, czy jak to tutaj wygląda, że po prostu chciałby, czuje, że chce pomóc, ciach, nie?
Oczywiście, jak najbardziej. Na pierwszej stronie książki, gdzie wspominam o cenie książki, <clears throat> no bo niektórzy ludzie się pytają, jeden na tysiąc się pyta, <laughs> to podaję odnośnik do mojego konta PayPal. Jak ktoś ma PayPala, może przelać, jak ktoś nie ma, ma karty, może używać karty bankowej, żeby przelać na PayPala. A jak ktoś nie chce podarowywać pieniędzy, to może podarować cokolwiek innego, no ale wtedy wcześniej niech się ze mną skontaktuje. <laughs> Ja jestem otwarty na wszelkie prezenty.
Dobrze. Pewnie, no bo twoim zajęciem teraz to jest tak naprawdę no, autorstwo tutaj tych książek, seminaria, spotkania, to wszystko tak jak jest, po prostu jedna wielka, piękna przygoda.
To jest, rzekłbym, moja praca. Od dwudziestu lat zajmuję się właśnie seminariami, książkami, artykułami i tak dalej.
Dobrze, dobrze Joachimie, dziękuję. Mam nadzieję, że słuchacze, którzy zadawali pytania, mają kompleks, jakby teraz komplet, przepraszam. Także Joachimie, dziękuję. Trzymaj się. Do następnego razu.
Dziękuję, dziękuję. Cześć.
Dziękuję.